Miał jedną drogę. Wchodzi patrol na trzy, trzy czwarte. Liczące około plutonów piechoty, trzydziestu ludzi. To jak największą straty, jak najwięcej żołnierzy. W chwili, gdy tygodnie, Amerykanie koncentrują się na ostrzale. Snajper, gdzieniegdzie wybucha granat. Nie dochodzi. Pomimo tego, że bardzo mocnym ogniem broni maszynowej. Amerykańska piechota czeka na wsparcie. Wtedy, w ostatnich tygodniach, w ostatnich dniach wojny nie było. Pada artyleria
Tato, po co na tych oddziałach amerykańskich są rowery?
Coraz większa wymiana ognia, większy temat, to ustąpi do walki.
Nie ma roweru.
Są.
Straty wśród Niemców coraz większe. Broń maszynowa. Drodzy Państwo, kto? Kto pierwszy, kto pierwszy usłyszy komendę do tyłu? Z punktu widzenia polityki wojskowej Stanów Zjednoczonych najmniej strat. Zatem trzeba wezwać wsparcie.
O.
Strzelania się, ale po pierwszym pocisku to już gotowy. Pojedynczy ogień salwowy.
Jeden z pocisków eksploduje obok transportera. Trakcja pojazdu zostaje uszkodzona. Załoga zostaje wybita. W zasadzie pojawia się pytanie, czym dysponujemy? Transportera. Motocykl zdobyczny. Nie działa. Został już zdesperowany. W zasadzie nie ma już kto dowodzić. Doświadczona grupa oficerów poległa. Oficerów waha się, ale ogień amerykański jest coraz celniejszy. Mało tegoż zmusza do tego, żeby przyłożyć głowę do ziemi. Przygotowanie do ostatniego natarcia. Przygotowanie do rozstrzygnięcia pola walki. A potem? Potem to już kwestia tylko i wyłącznie spokój. Gdzieś tam rzecz z flanki wyszedł patrol, który został wcześniej odparty. Niemcy dostrzegają, iż wzięli są praktycznie uderzenie Amerykanów od czoła, uderzenie Rosji. Rosji wie. Dla tych z Państwa, którzy uczyli się języka rosyjskiego, to jest bardzo prosta komenda. Ręce do góry. Po niemiecku Hände hoch. Przerażenie w oczach, próba ucieczki. I w zasadzie bohater rusza od gwałcenia. Międzynarodowe prawo od osiemnastego wieku mówi, iż kolba podniesiona do góry, bądź karabin podniesiony do góry w dwóch dłoniach oznacza formę poddania się. Z całego oddziału zostało ich pięciu, może sześciu. Sanitariuszka, może nie Małgorzatka, ale Natasza, rannego ciągnie gdzieś na bok i następuje teraz ta najbardziej brutalna strona, grabież trofei. Co można wziąć do domu? Tomek Czereśniak zabrał nawet gramofon. Podstawą jest zatem zegarek, papieros, wszystko co cenne. Rozdziobią nas łuki broni. Jeden z wielkich wężów kiedyś na tym słowie. Wiosna tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Ostatnia potyczka gdzieś na pograniczu czechosłowacko-niemieckim. Starcie, w którym formalnie doszło do współdziałania oddziałów rosyjskich oraz amerykańskich. I zapytajcie Państwo mieszkańców Czech, dlaczego mają taki duży żal do Amerykanów? Dlatego, że cały Pilzna, wyzwolony przez trzecią armię generała Pattona,